Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fahrenheit. A, no i co, Lucas czy Tyler? Lu- Lucas czy Tyler? Skoń skończymy ten wątek policyjny, a, a potem się zajmiemy Lucasem. Czyli tym razem Tyler.
I'd worked good and hard on the investigation, done everything Carla had asked. Now I just wanted to relax and play some b-ball. And also settle a little score I had with Jeffrey.
<laughs> Fajnie, tak śnieg, a nie grałem w kosza, no spoko. Rozgrzewka. Ja naprawdę boję się, że YouTube mi zablokuje tą muzykę.
Right. Okay, here's the rules. First to score ten points wins the game and two hundred dollars. That cool for you?
You can kiss your money goodbye.
We'll see. Let's do it. Since I'm such a good sport, you start with the ball.
Aha, rozumiem, to też jest na zasadzie sekwen... Nie! O Boże, spieprzyłem. No dokładnie. Nie wiedziałem, na jakiej zasadzie to działa. Myślałem, że znowu będzie jakaś minigierka, to jest na zasadzie tych sekwencji. Boże, a to szybkie jest. Trzeba się skupić. Chyba broniłem, nie? Spoczko. Jeden błąd nic nie zmienia. Dobra, trzeba się skupić, zdobyć dziesięć punktów i wygrać. Świetnie. Aha, gra się z bonusem, czyli ten, który zdobędzie punkt, ma cały czas piłkę. Spoczko. A, zdjął mi. Fajne jest to, bo w, w zależności w momencie, kiedy się pomylisz, w tym momencie się kończy animacja. To jest naprawdę spoko. No, on się musi cofnąć, on w sumie nie może nic zrobić. Spoko, naprawdę, akurat ten motyw mi się podoba. Znaczy, on jest monotonny, dziesięć punktów to za dużo. Ale mm, kwestia samego tego, że w momencie, kiedy się popełnia błąd, to wtedy coś się dzieje, a nie, że animacja jest taka sama, nieważne, czy popełnisz błąd na początku, czy na końcu, po prostu nie wychodzi. No na przykład gubi piłkę, już nie może dojść, a... Wow!
The more I see you play, Jeffrey, the more I think you should take up.
Chess.
<laughs> Spoko. Jak to powiedzieli, Boże, nie pamiętam jak się nazywał ten film, a, ale tam było, że oni jechali e, jakimś autem chyba bodajże do Francji a, i stanęli w Pruszkowie a, i był z nimi czarny murzyn. W ogóle tam był też świetny moment, motyw, że, że, że on miał chorobę lokomocyjną e, i nie chciał brać tabletek, ponieważ są białe, był ras rasistą i nie, nie wziął tabletek, bo, bo były białe.
Yeah! Now that was pure poetry in motion.
I potem gdzieś zatrzymali się w jakimś barze, e, zatrzymali się w jakimś barze i tam na początku chcieli mu wpierdolić za to, że jest czarny kibicem, a potem powiedzieli, nie, to jest rozgrywający Znicza Pruszków, a, czy coś, czy coś w tym stylu. E, I potem ktoś powiedział, dla mnie to ty możesz być biały. I bardzo mi się to spodobało, więc mówię, teraz jak w sumie zdobyłeś moją sympatię, Tyler, to dla mnie to jesteś biały. Ładnie, ładnie. Dobra. Już to wykminiłem. Jak nie, nie popełnię żadnego błędu, to zaraz to się skończy. O Boże, do zera, do jaja. Jesteś aż tak słaby? Chociaż w sumie grać z czarnym w kosza, no to nie był najmądrzejszy pomysł, wiesz kolego? O, nie, teraz nie pyknie. No, tak myślałem. Dobra, obronić to. Chcę z nim wygrać do zera. O, żeś to zrobił. <laughs> Dobra, dwa ostatnie punkcioszki i kończymy. Dawaj, dawaj. Nie! Boże, nie. Tak to bez sensu przedłużam. Znaczy, nie bez sensu, po prostu się mylę. Ale mogłem już to dawno skończyć. A znowu jak jest, przychodzi do obrony, to się o wiele bardziej skupiam. No, nie trafił. Nie no, trzeba zdobyć te punkty szybko. Dawaj, nigga. Chociaż ja wiem, czy się kłóci. Pewnie ktoś przyjechał rowerem, wiesz. Chcesz ukraść rower. Spoko. Twoja sprawa. Ale jednak nie chciałem przegrać tych dwustu dolarów. Więc wypręż swoje czarne ciałko i lecimy. No i ostatni punkcik. Pełne skupienie. Niczym na desce klozetowej podczas zatwardzenia. No i się udało. <laughs> O Boże. Ale to jest już przegięte.
He hits the lane, he drives, and he scores. Ladies and gentlemen, that's our play of the day.
Yo, you D up pretty good for a white cop.
No bo...
You ain't so bad yourself. You got some game.
Maybe I should have mentioned, I did some ball at college. So, as for the hundred, it's game over, man.
You're a real S O B, Tyler.
I know, and that's why you like me, Jeffrey.
A, spoczko. Dobra, wiecie co to będzie Lukas, ja tu robię przerwę. No i co, nie pozostaje mi nic innego jak się z wami pożegnać i zaprosić do oglądania kolejnych odcinków. Siemka!